Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale! I dzisiaj dodaliśmy GreatBasagne, jak widzicie, właśnie wchodzi, jest na serwerze. Hej! GreatBasagne, witam po kilku miesiącach. Ogólnie GreatBasagna nie ma Discorda, bo ją podobno zbanowali, więc nie wiem, będzie trzeba znaleźć jakiś sposób do komunikowania się. Nie wiem. Zobaczymy. Więc słuchajcie. Mogę. Czekajcie, podamy kordy. Minus 1000, 4, 60, 1700. Dobra. Podaliśmy kordy. I teraz idziemy. Kyky. Wszyscy piszą kyky. Mi się ze Slendermanem kyky kojarzy, bo Slenderman pisze kyky. I słuchajcie, zbudowałem dzisiaj piwnicę. Jak widzicie, przygotowałem dla GreatBasagne takie itemy. On jeszcze nie wie w sumie. Pies Slendermana. Patrzcie, tutaj mamy wieśniaka. Z Aqua Affinity. Ja jeszcze im nie zmieniałem, jak coś. Ale co ty masz? Efficiency 2. Bardzo fajny enchant. I bardzo przydatny w sumie enchant. XD. XD. Loyalty 3. Więc słuchajcie, niech te wieśniaki. Unbreaking 2. Nie no, spoko dają nawet te enchanty. O ty cyman! Idziemy go zabić. Idę go zabić. Nie. Zły człowieku. O, i mamy content. Content na ty. Nie. Co mi zrobił z wieśniakiem, chłop? Ten, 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 ten. Nope. XD? Co? Slenderman. Nie, to jest Slenderman by tak tylko powiedział. On się zamienia w Slendermana. Trzeba go zabić. Sorry, Slenderman. Nie wiem, ja może go lepiej, słuchajcie, wyciszę, bo troszkę powalony. Dobra, nieważne.
Dobra, widzimy się za chwilę. GreatBasagna dotrze do naszej wioski. Ninga ma przewalone za to, co pisał. Dobra. Ninga! Gdzie kładziemy? Lepki. Ten. Co ja robię? Daj! Wieśniakom. Wieśniakom. W piwnicy. Jedzenie. To nie do doby. Chłop tylko nad ozdobami myśli. Dobra, nie. Tyn, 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 tyn. Ała. Dobra. Wysadzili creepa. Mają farta, że nie ma tego. Bloka. Bez kitu. Lol. No jak to się stało? Wiem, że tak nie działa. Idziemy do Netheru. Czy on idzie do Netheru? Nie! Nie! Idziemy mu ukraść drewno, czaty. Patrzcie, na jego oczach weźmiemy mu drewno, jak on tam idzie. O, szalony. O, myślałem, że tam coś jest. Dobra. Patrzcie, szalony ninga biegnie po drewno. Oh my god! <laughs> Skąd on to ma, przepraszam? Patrzcie. Czekam, aż coś napiszę. <laughs> Zbiera! Czy on mi daje to? Nie, no pewnie zaraz zapiszę, oddaj. <laughs> Stary dom mój, który był w budowie jeszcze. Te! Sadzonki dawaj. Kradniemy. To nie ja. Bog. GreatBasagna. Gdzie jesteś? <laughs> Ok. Pole. Co z tym polem? Z polem. Ej, to je moje pole! Idziemy stąd.
Co za dziwne rzeczy się dzieją na tym odcinku. Już jedna dziwna rzecz. Ninga nazywał mnie simpem. Zły człowiek. Więc zrobimy na nim pranka. Idziemy po TNT. Albo nie, słuchajcie. Idziemy, a w sumie zrobiliśmy już pranka, ukradliśmy mu drewno, które tak długo szukał. To jest już instant bardzo mądry prank. Dobra, słuchajcie. Widzimy się, jak GreatBasagne dojdzie na miejsce. Hi. To się nazywa robienie zatrzymania na tym, na nagrywaniu. Na pauz robienie. No super, Neoner. Kiedy odkrywasz funkcję, że możesz skrót klawiszowy na zatrzymywanie. A tak na serio to ja wiedziałem, chciałem tylko zamemować trochę. Wiem, że to nie było śmieszne. Neoner wali suchary. Kto mi marchewkami kradł? Ninga! Skąd się to tutaj... Dość! Dość pauz! Czekamy na GreatBasagne. Słuchajcie, jest! GreatBasagne! Witam! Witam na ODC. Dam ci coś. Na start. XD. Ty dranie, oddaj mi hejbale. Nie! Kur... <laughs> Jak ja krzyknąłem w ogóle. Thanks. Masz jeszcze drewno, to... Głowa Ningi. XD. Sam upolowałem zwierzynę. O! <laughs> Nie wiesz, po prostu nie wiesz. O nie, uważaj! <laughs> O nie. Te zwierzyna, oddawaj hejbale. Idziemy stąd. Ty to ten od domu siana. Patrz. Poszedł! Uciekł. Tam jest. Chodź tu. Coś stało z tą wodą. Naprawiamy. Neko, co ty zrobiłeś? Lecisz na hajs na tym serwerze. <laughs> Emeraldy chciał kupować. Głowy Neko trzeba posprzątać, bo się rozsypały trochę. Uj. Wiem. Wieża pillagerów. XD.
D. Dobra, głowa Neko trzeba posprzątać. Kurde. Dobra. Pyk. Dobra. Chodź. Dobra, chodź. Trzeba pokazać jej coś fajnego. A ty idź sobie. <laughs> Sim. Sorry! Ninja 1. GreatBasagne. Chodź. Wyciszmy! Ja 14 z rana, a ty jak seta. <laughs> Dobra. Kto to robił? Ninga, ty draniu. Masz. <laughs> Siema, Aquafinity sprzedajesz? Bogaczu. No co ty? Opanuj się! Ty, wieśnioku! No przecież tu masz. To nie twoja praca? Gdzie ty masz pracę? Dajmy im ziemniaki. Masz ziemniaki. O No bierz te ziemniaki, draniu! To nie randka! Idziemy stąd. Idziemy stąd.
<laughs> Ninga podglądacz XD. <laughs> Nie. Dobra, idę stąd. Ok. Czemu mówi się kopać diaksy, jak na przykład możesz iść kopać żelaza i tak czasami powiesz, idę kopać diaksy. Siema! Co tam u ciebie? Dobra. Ta. Para, dam. MSG, GreatBasagne. Okej, żeby nie było, że ten Ninga będzie znowu tak gadał. Ninga pijany jest jakiś, kurde. Where are you? Kradnę. <laughs> Neko, nie obrazisz się. <laughs> Neko się nie obrazi. Hegemon kradnie. XD. Ja nie kradnę. Wiedziałem. Neko by pozwolił. Dobry człowiek. XD. Przecież ja już te wszystkie łóżka ukradłem. Znaczy pożyczyłem. Znaczy dostałem. Przepraszam, pomyliłem. Co tu się odwala? <laughs> Co się odwala? Co? Nie, creep! Zagroda dla wieśniaków. I jeszcze jeden zielony tam jest. Lubicie placki? Tak. On mi dał 18 hejbali i szalkera. Ale jak to Neko? Neko! Neko dobry człowiek. Mówiłem. Wiem jak. Lutuję wioskę Neko. Nazwijmy odcinek. Ok, zara dam kilof. Oczy ty. Ok, zara dam kilof, poczekaj. Great Basagno. Ome. Ome, kurde, nie bij mnie, ty śmieciu. A, jak ktoś jest w moim domu. Jestem. Mam tylko dwa łóżka. Ale co? Dobra, nie, ja stąd uciekam. Boję się, Ninga ratuj. Nie, bo jak to by był Slenderman i by tu przyszedł, to by rozdupił nie! Całą ziemię. Czy jest tu wieśniak? Macia Loska. Masz. O, wziął sobie pracę. A to ten wziął pracę, tak? Nie. No co za... Nie! Ała. Moje nogi!
Kinga 01. Ona gra 10 minut. Wieśniak. Jak ty to? M? Ninga? Jak gdy grałem 3 minuty, to już miałem, ale dostała hit startowy od Neona. Dobra, czekajcie. Polecam. Dobra, słuchajcie, to my na dzisiaj kończymy odcinek. Widzimy się w jutrzejszym odcinku i myślę, że zostawicie łapę w górę. Zostawcie suba, zostawcie łapę w górę. Ogólnie wszystkim dziękuję za 101 subskrypcji. Jeju, co ja powiedziałem? Bo chciałem powiedzieć 109 subskrypcji. Dziękuję wszystkim za 109 subskrypcji. Widzimy się w następnym odcinku i siema!